Przysłuchajcie się piosence.
My mieszkamy w chatce drwala, tra la la la, tra la la. Naszą chatkę las okala, tra la la la, tra la la. A nazywamy się Jaś i Małgosia.
I bardzo kochamy się Jaś i Małgosia.
I razem trzymamy się Jaś i Małgosia.
I nazywamy się Jaś i Małgosia.
Ajej.
No nie, no nie.
Dobra, koniec. <laughs> Uważaj, żebyś się nie przewróciła.
Jaś, nie, nie dogonisz, nie dogonisz.
Małgosiu, zaczekaj, zaczekaj.
Dziś Małgosia kobiałkę zaniesie.
Ojej, dlaczego puszczać ją samą? Pójdę z Małgosią, mamo.
Pójdziemy z Jasiem we dwoje, bo ja troszeczkę się boję.
O!
A kto mi w domu pomoże?
Mamo!
A kto uprzątnie w oborze?
Mamo!
A kto zamiecie w komorze?
Mamo, proszę!
Co zresztą niedaleko. W kobiałce jest chleb, o, i jest mleko.
O!
A tu gorące pierogi.
O!
Nie zbaczajcie więc z drogi.
A.
Lećcie szybko, jak dwa szczygły, by pierogi nie wystygły.
Czekaj. Dobrze, no. Małgosia. Poczekaj. <laughs> Już biegniemy, mamo droga. Pamiętam o pierogach. Chodź, Małgosiu, słuchaj się mnie, no. Wiesz co, pójdziemy tą dróżką. Na wprost.
Miłość się kierowal, róbcie to, co każe drwal. Gdy zawiozę gram do szkoły, będą z niego piękne stoły. Miłość się kierowal, róbcie to, co każe drwal.
Pierogi.
Pierogi, pierogi!
A to ci dopiero. Zamachnąłem się właśnie siekierą. Zostawcie kobiałkę.
Dobrze.
A, zjem potem. Wracajcie do domu z powrotem, bo tu wkoło drzazgi lecą. A ja
O!
popracuję co nieco. <laughs> Nie mam czasu do stracenia.
Żegnaj, tato.
Do widzenia!
Do widzenia. Do widzenia.
Do widzenia, tatusiu, smacznego! O, zbudował go chyba cukier. Pyszny? Poczekaj. No, pyszny. Spójrz, Małgosia!
Hola! Cóż to za przybłędy mają czelność chodzić tędy? Jestem groźna czarownica. Ha, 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 ha. Zna mnie cała okolica. Ha, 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 ha. Kiedy dnieje, kogut pieje, ja się śmieję. Mam ja wilka na posługi. Ha, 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 ha. Czy to słodycze szarugi? Ha, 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 ha. Nim zawołasz po raz drugi, jestem już na twe usługi. Chodź tu, mały cwaniaku.
Ojej, ojej, był grzeczny i gładki, a teraz pycha nas do klatki.
Bo nie wyjdzie więcej. Piec się grzeje, żarem zieje, ja się śmieję.
Poszła sobie lasem, borem. Pewno wróci przed wieczorem. Słodyczami nas upasie, no i zje po pewnym czasie.
Rękę. O. I drzwiczki już zamknij. Zobacz, jak siedzi.
W klatce nie ma ich.
Ale siedzi, hurra!
A co to? Co to, co to?
Dobry, dobry. Co, nie znacie tej odmiany?
Wilk on gadał najwyraźniej.
<laughs> Chyba w waszej wyobraźni. <laughs> Pies nie gada, tylko szczeka. A on szczekał już z daleka. Tak jest. No już, już. Dobry, dobry, do budy, do budy.
Wilk się nam przywidział. Szkoda. Ale piękna była ta przygoda.
No to bardzo przepraszamy.
I wracamy już do mamy.
Ja to nas na pewno zgani. Tak nam przykro, proszę pani.